Idziemy?
Ej, czekaj!
Sylwia?
No, myślę, że zabudowana jest
Jak widzieliście, zjadłem świnkę z grilla. Tu już schodzimy troszkę niżej i tu już jest normalna droga. Jak widzicie, część centrum jest wyłączona w ogóle z ruchu. Restauracji, różnych kawiarni, pizzerii, różnych wędzarni ryb i tak dalej. Jest to naprawdę ogrom. Z której strony się nie popatrzymy, to coś tu się znajduje. Tu u góry e, są, jak dobrze pamiętam, dwa kluby muzyczne. Potańcówki. Potańcówki też są za kawałek, więc jak ktoś chce potańczyć, bawić się, to na pewno coś tu dla siebie znajdzie. E, ceny są takie jak wszędzie w Polsce. Tak jak prędzej już wspominałem, gofry, lody, tak samo jak w zwykłym Raciborzu na Śląsku, więc nie ma żadnej wielkiej różnicy. To samo jeżeli chodzi o obiad, spokojnie zjemy obiad jak chcemy ta, tanio, to znajdziemy i spokojnie dwudaniowy obiad za trzydzieści złotych, nawet poniżej, więc problemów, problemów z tym nie ma. Co do tłumów, jesteśmy teraz w lipcu, można powiedzieć najbardziej obłożonym okresie i jest troszkę tych ludzi tutaj, ale na plaży jest dużo miejsca. O samym mieście też z jednej strony, gdzie są budki, jest dużo, z drugiej już jest mniej, więc jak ktoś nie lubi ścisków, to spokojnie sobie, sobie do tej drugiej strony może iść. Oczywiście nie zabraknie tutaj takich rzeczy jak widać miśków, atrakcji, pamiątek i innych rzeczy. Co kawałek też stoją tutaj takie tuk-tuki, czy jak to nazywają, meleksy, ee, czyli samochodziki, które można zamówić i pojechać na różne wycieczki. Czy to tak jak tutaj piszę właśnie na wydmy, na labirynt, yy, czy inne, na inne atrakcje. Yy, można też takiego tuk-tuka zamówić pod takiego meleksa, pod swój hotel. Yy, koszt takiego zamówienia, jak dobrze pamiętam, to jest chyba dwadzieścia złotych. Yy, nie wiem, czy to jest od, od samej osoby, czy od kursu. Nie interesowałem się tym, ale, ale widziałem reklamę, że właśnie zamówienie meleksa dwadzieścia złotych. Takie mają ceny. Można też tutaj co kawałek wypożyczyć sobie jakieś rowerki, hulajnogi, motorki wszelkiego rodzaju i nimi sobie pojeździć po rejonie.
Jak widzicie, ceny Melexów zależne, zależne są od tego, gdzie jedziemy nim e, i ile osób jedzie, bo e, sam Melex zamawiamy na, i płacimy za osobę, czyli dwadzieścia dwadzieścia dwa złote, pięćdziesiąt czterdzieści złotych, w zależności od kursu, od danej osoby, która w nim jedzie. Zbliżamy się do miejsca przy zejściu na plażę, gdzie jest bardzo dużo atrakcji dla dzieci. Tu mamy Małpi Gaj. Ale zaraz dojdziemy do wielkiego takiego parku. No i tu jak widzicie zejście prawie centrum. I tu już ludzi jest dużo. Tutaj karuzele dla mniejszych dzieci z tyłu. Różnego rodzaju. No i tutaj dalej zejście, dużo atrakcji. No i tutaj strefa dla dzieci. Zwróćcie uwagę, ile tu jest budek, atrakcji, karuzel. Jest. Obronił! Już bardziej po dołach celować. Albo w okienko. Jest, drugi. Ostatnio opublikowałem wam z V R, z wirtualnej rzeczywistości, grę z okularami. Tu są wszelkiego rodzaju inne atrakcje. Też w okularach V R, jak widać. Wszelkiego rodzaju gry. Się całość porusza.
Tu macie różnego rodzaju burgery, makarony. Coś dla mniejszych dzieci. A tutaj autodrom.
Patrz, jedzie Maćko. No rób siad. Zrób koksiu siad. Nie wolno. Zostań.
I będziemy zjeżdżać. Z synem. Gdzie tata? Gdzie syn, tam i tata. Czekaj, Maćku.
No, ludzie na dole. Bez komendy.
Też mamy już od czasu mojego dzieciństwa znane zbijanki. Bardzo fajna zabawa, uwielbiałem na tym grać. Tutaj trampoliny, gdzie dzieci mogą sobie poskakać. Jakieś koparki.
Po tych naleśnikach przybyło.
I atrakcje dla mniejszych dzieci znowu.
Nawet znaki są. A tu fajne atrakcja wodna. Dzieci mogą płynąć w takich łódkach, przypływać pod tipi. Taka spokojna, fajna atrakcja dla malutkich dzieci. Ale życie tutaj się kręci. I schodzimy na plażę. Główne zejście.
Tam jest
Jak zwrócicie uwagę, przedtem schodziliśmy na plażę B, tam gdzie było pozwolenie na schodzenie z zwierzętami. Tam zejście było takie mocno piaszczyste przez wydmy. Tu jest jakby zejście z miasta. Wypłytkowane, wybrukowane. I znowu jesteśmy wieczorem na plaży, zaraz będzie zachód słońca.
Jak tutaj krafta.
Drugi kostek, kostek, kostek.
Chodź tu.
Fajnie, nie?
Super. Fajne. Schowaj sobie. Koks, koks, gdzie ty targasz tą taszkę? Koks. Kopyto wyciąg, ty. Siadaj. Usiądź. Nie ma na piasie. Usiądź. Usiądź na podłodze. Tu nie wolno skakać. Nie wolno. Tu siedzi. Nie. I tu jechał.
Już jesteśmy po zachodzie słońca, a tutaj dalej wszystko żyje. Dokładnie dwudziesta pierwsza trzydzieści. Lampy oświecone, wszystko ładnie oświetlone z każdej strony.
Tu przedtem zjeżdżaliśmy, a tu jest ten autodrom, na którym jeździłem. Uciechę miałem większą niż, tak samo jak reszta rodziców, niż te dzieci, z którymi jeździliśmy. Przypominają się stare czasy dzieciństwa. Mimo że dwudziesta pierwsza trzydzieści, zwróćcie uwagę, ile tutaj dalej jest ludzi. Schodząc z głównego tartaka zaraz przy plaży, zamiast iść w centrum, czyli przez bardzo ruchliwą drogę, możemy też przejść na drugą część Łeby właśnie parkiem. Parkiem idącym zaraz przy e, rzece z, wiodącej do portu. Tam mamy różnego rodzaju ławeczki, możemy sobie z dala od tłumów na spokojnie, jak teraz z pieskiem, przejść i nie stresować się dużą liczbą ludzi. No i tu widać właśnie tą rzekę z portu. Już teraz jest ciemno, powoli zaczyna się robić. Ale tak jak widzicie, tam płynie rzeczka. A tu są różne ścieżki we wszystkich kierunkach. Też są tutaj ćwiczenia do wykonywania. Tak jak kiedyś nagrywałem film o oborze w Raciborzu. Tam też takie miejsca były, gdzie można było poćwiczyć. I kolejne ćwiczenia. Co kawałek możemy potrenować. I tu mamy ładny mostek, który możemy przejść na drugą stronę. Patrzcie, jak ładnie. I ławeczka, na której można usiąść. I kolejna atrakcja dla małych dzieci. Tor na hulajnogi, rolki i inne. A tu mały park. Trzymaj.
Tu mamy ładny plac zabaw. Jeden w kształcie łódki, a drugi w kształcie latarni. O, to widać. Tam są szaszłyki, które też tutaj już kosztowałem. E, a o dziewiętnastej zaczyna się dancing. To jest dużo jakichś lodziarni, restauracji. A teraz przechodzimy obok portu. Zwróćcie uwagę, jak to wszystko żyje. Port już wam chyba pokazywałem, jak dobrze pamiętam. Tutaj są statki, którymi możemy opłynąć. Jesteśmy w porcie. Tu jakieś dancingi, muzyka.
I tu jest solo liryczny, przy którym ludzie tańcząc w letnią noc wyznawali sobie różne piękne rzeczy. Było gwiaździste niebo, gdzieś niedaleko szum fal, czyli tak tutaj.
Mamy już prawie dwudziestą trzecią. A jak widzicie, jeszcze na głównej ulicy. Co prawda najwięcej dzieje się właśnie tam przy porcie. Przy porcie są wszelkiego rodzaju, wszelkiego rodzaju imprezy. Tutaj pojedyncze jeszcze budki otwarte. Ludzie sobie spacerują. Więc jest przyjemnie.
Idąc głównym deptakiem, teraz już, co prawda wszystkie restauracje są prawie pozamykane, tak jak wspomniałem, przed dwudziestą trzecią, ale jak widzicie, część drogi tutaj już jest zablokowana i ona jest wyłączona z ruchu. Tutaj auta nie jeżdżą, tutaj ludzie mogą sobie spokojnie spacerować, chodzić, imprezować. Tutaj też są hulajnogi, które można wypożyczyć, żeby przejeździć po niej. Teraz już tam nie idę, bo jak widzicie, prawie wszystko jest pozamykane. Jeszcze tak jak tu widać, są restauracje, troszkę dłużej otwarte, gdzie można usiąść i posiedzieć sobie na spokojnie, lub tam przy porcie, tak jak mówię, są dancingi, zabawy wszelkiego rodzaju. No tu z jednej czy z drugiej jeszcze mamy kilka restauracji, odbijając już taką boczną uliczkę. Patrzcie, jak ładnie rozświetlone. No dzisiaj to myślę, że wszystko w dzisiejszym filmie. Zapraszam do subskrypcji kanału i oglądania kolejnych.